Nowa funkcja CAM – dopasowanie łuków. W ZW3D 2021 opcja dopasuj łuk została dodana do frezowania dwuosiowego, frezowania pięcioosiowego i grawerowania powierzchni. Dzięki dopasowaniu łuków można tworzyć ścieżki narzędzia o większej precyzji przy jednoczesnej redukcji długości kodu. Jako przykład weźmy operację profilową we frezowaniu dwuosiowym. Znajdują się tu dwie operacje obróbki profilu. Zobaczmy pierwszą z nich. Jak widać, nowa opcja dopasuj łuk została dodana do zakładki zaawansowane. Jednak ta operacja została policzona bez korzystania z nowej funkcji i posłuży nam do porównania. W drugiej operacji opcja dopasuj łuk jest już aktywna. Powiązane parametry obejmują tolerancję cięciwy i maksymalny promień i umożliwiają użytkownikowi dostosowanie wyniku dopasowania łuku. Porównajmy kody wyjściowe tych dwóch ścieżek narzędzi, aby zobaczyć różnicę. Kod NC z dopasowaniem łuków zawiera polecenia G2 oraz G3 odpowiadające za interpolację kołową. W efekcie jedna linijka kodu odpowiada jednemu łukowi. Natomiast w kodzie bez dopasowania łuków poszczególne łuki wykonywane są w drobnych odcinkach i każdy odcinek zajmuje jedną linijkę kodu. Liczba linijek kodu NC z dopasowaniem łuku jest zdecydowanie mniejsza, co ułatwia sprawdzanie, a także zmniejsza ilość wymaganej pamięci. Krótko mówiąc, funkcja dopasowania łuków pomaga zapewnić dokładniejsze ruchy narzędzia, wyższą jakość obróbki, a jednocześnie redukuje długość kodu.